Bo nie wiem.
Chcę się właśnie dodać do gildii. Ale musisz wykopać 32 diaksy. Bo szukam ludzi do gildii.
Dwa diaksy?
Mam jeden. Jak chcesz, mogę ci dać kilof.
Nie, ja mam ity, tylko ja się bałem, że ty mnie zabijesz. Także nie.
Nie, ci nie zabiję, spokojnie. Dobra, to chodź na dół i się kopiemy.
Ej, mogę do was?
Bo ja
Mogę do was?
Ta, tepnij się do mnie, Haku.
itemki, ale w Ender Chestie. No dobra, cię przyjmuję. Tylko wiesz co?
Oj, tu się pokopiemy.
Akceptuj. Kisiel.
Dobra już.
Chowałem.
A bardzo, bardzo fajny kilof.
Co mówisz?
Ja mówię do twojego kolegi, że bardzo fajna nazwa kilofa.
Nie, ukradłem komuś. Więc proszę na mnie nie patrzeć. Poczekajcie.
Ja mam chyba kilo w StatTraku, a nie.
Ja będę się tu kopał.
Ej, chcecie tego obsa? Bo mam strasznie dużo obsa.
Skąd masz strasznie?
Możesz mi dać, bo ja właśnie sprzedaję rzeczy.
10 staków mam obsa.
Skąd masz?
No bo już gram chyba.
Skąd ma, to ma.
Gram od 3 tygodni.
No dobra, to się bawimy. Poczekaj, odsuń się.
No, ej!
Zrobię trochę większy teren. Hakiu, tylko spróbuj.
Jak się bawić, to się bawić. Enter.
Ej!
Hakiu, spokój!
Siwy dym!
Ej, odkopaliśmy nas.
No i chociaż więcej miejsca do kopania.
No.
Super. To wy od kiedy tu grasz na tym serwerze?
Ja gram dopiero od 15 minut.
Już masz te całe diagnozy?
Ja mu dałem.
No, on mi dał.
A, spoko.
To fajnie, co?
Jestem dobrym człowiekiem. Nie jak Hakiu.
No to jak ja.
Dokładnie. Ej, dobra, to idziecie do mnie?
Nie zabijam.
No idziemy.
Mam kopalnię.
Kopię.
Ja bym kopał się...
Obok.
Sorry.
Nie, bo coś mi się zdaje, że tu będzie jakiś domek. Nie wiem, tak wyczuwam.
Gdzie?
Nie wiem, ja tak wyczułam, że tu gdzieś domek jest. Bo kojarzę te miejsce i coś gdzieś mój kolega budował domek.
Tak?
A, zdaje mi się, że gdzieś tu jest.
Kopalnia. Kopalnia jest.
Więc kopmy.
Mogę się do siebie wtedy tepać?
Co?
Ile masz diaksów już?
Ja?
Hmm?
Dopiero ja.
Ej, dodam tego. Deszona.
Nikogo nie dodawaj.
Tego, co z nami gadał, Deszona.
Nie.
Czemu?
Nie lubię go.
Ja go lubię.
On jest niemiły.
On jest zły, on cię zabije.
On jest niemiły.
No właśnie.
Czemu?
Tak moi,
Seba, chodź do mnie, tepnij się.
O!
to jak moi koledzy mówią, że on jest niemiły. Że jest niemiły.
Czemu jest niemiły?
Pierdolę i tepłem haka.
<laughs>
Seba, jeszcze raz się do mnie tepnij.
Se pokopię.
I byłem trochę zły dzisiaj, nie dzisiaj, tylko wczoraj.
Nie masz diaksów, to ci dam. Masz 7.
Trzy mam już. Trzy.
Czemu byłeś dzisiaj trochę zły?
A masz 10.
Ponieważ gdyż już dzisiaj nie wczoraj, bo byłem w szkole i moje koleżanki mnie oskarżyły, że podglądam.
No wczoraj.
Pokopię się w dół.
Że no,
Ja obok ciebie wtedy.
to ja też.
O, może gdzieś trafimy.
O nie.
O, cave.
Tylko do
Ale będę się kopał dalej. O kurwa, skrzynki.
Ej! What?
Ja do mojego kolegi, o. Chodź do mnie.
lata.
Oczywiście tutaj nic nie ma.
Trochę.
A ja bym to rozkopał.
Ops jest jeden.
To?
Bo mam 10 diaksów.
No to super. Niedługo cię dodam. A potrzebujesz 32.
A i to ja mam już.
Tak?
No, to po co kupić?
Do tego. Weź i tepnij się do mnie.
To wiesz co, no już idę na spawn i wezmę. Wezmę całą zbroję. I chcecie trochę koksów, bo mam 10.
I tam chyba diaksy i koksy były do dodania.
Zadania? Nie, chyba 35 chyba tych, jak się nazywa, diaksów.
10 koksów. To chyba tak. Dobra. To tepnij się do mnie.
Już tak. Ale mówicie, że mnie nie zabijecie.
Nie.
Nie. Jestem dobrym człowiekiem.
Nie ma bata. Ja też.
Taty. Od razu powiedział.
O luju.
Który ma kanał z oszusta.
O luju.
Co?
Mówiłeś, żeby tu się kopać, a wiesz, co tu jest?
O lol.
Nic tutaj nie ma.
Aha.
No same gówno.
A i macie jakieś zbroję, bo mam łuk.
<laughs>
Jaki?
Dobra, bawić to się bawić.
Dobra, to tepnij się do mnie.
Niezniszczalność 1 i uderzenie 2.
Ej, tu ktoś jest!
To
Jakiś Arab tutaj jest.
To jest ten nasz kolega.
Ja go zabiję.
To jest ten nasz kolega.
Ej, nie tepaj się.
To jest ten nasz kolega.
okej.
Zabiję Araba.
To zabijcie go. Zaraz to.
Już go zabijam.
Dobra. Wezmę swoje itki wszystkie.
Ej, masz 5 dwójkę dla mnie?
5 dwójkę. No mam.
Co za kurwa Arab? Bijemy Araba.
Dawaj go.
Mam.
O, Arab zginął.
Ej, ty go zabiłeś.
Cicho.
Ten deszonek to jest taka czopowy.
Dobra, to tepaj się do mnie.
O, już mam 5 dwójkę, dobra. Czekaj sobie eku wezmę. Miał prot 4.
To tepasz się?
Ja tak tepam, tylko chcę wziąć potki.
Ej, dobra, tepaj się, bo zaraz będę musiał kończyć.
Aha, dobra, okej.
Gdzie jesteś, Polski?
A chcę ci jeszcze dodać. A tu na dole.
Spoko.
To tepaj się.
Wezmę diaksy swoje.
No to weź diaksy wtedy i tepaj się i on cię doda.
Ty też możesz dawać?
To tepaj się do mnie.
Ej, a znasz jakąś piosenkę?
Ja?
Tak, ty.
No, znam.
A podałbyś tytuł, a tylko to pasuje taka do grania?
Do grania. No, a gdzie wy jesteście?
Tutaj, ja jestem tu, widzisz?
Tutaj.
Ej, to wiecie co, trzymajcie. To po jednej.
O.
Trzy.
Jaki?
No dobra, mam już diaksy.
Tak?
No dobra, to ja się dodaję.
Muszę przyjąć. G jak? Było? Ej no.
Ej, co ty żeś zrobił? Dlaczego go zabiłeś?
Jestem oszustem. Ho, ho, ho.
Dlaczego go zabiłeś? Rozłączył się. Ho, ho.
Ej, dlaczego mnie zabiliście?
Ej, lol. Dlaczego on cię zabił w ogóle?
Ej, dlaczego mnie zabiliście? Bo powiedział, że zrobi mi oszusta.
Ja, dobra, tepa się do mnie.
Nie, bo ty też mnie pewnie zabijesz.
Ja nie robię oszustów.
Dobra. Jak ty się nazywał?
Nie. Ja się nazywam HacQ.
Masz bardzo fajnego kolegę.
Wiem. Czekaj. P accept.
No jest. Ale on jest koło mnie, to mi zaraz zabije.
Jestem oszustem. Będziesz na YouTubie.
Super, dzięki. Ja też nagrywam na YouTube.
Serio?
Tak.
Nagrałeś to?
Nie.
Czemu?
Tak, bo nagrałam. Fajnie.
Nagrałeś?
No. Także super fajnie, ale nie podam wam tego.
Okej, to będziesz na YouTubie, nie? To oczekuj tam.
Dobra, podaj mi twój kanał.
Nie, nie podam ci mojego kanału.
Czego?
Po co ci mój kanał?
Czego? Bo co?
Po co ci mój kanał?
Więc oglądał film. Bym cię zasubskrybował i lajka.
Dobra. HacQ Exe. To elo.
Halo?
Sklepany.
Wiem. Masz diaksy?
Dawaj, chodź do mnie, pożegnamy się. Daj, pożegnamy się.
Masz diaksy?
Gdzie jesteś?
Żegnamy?
No, gdzie jesteś? Tepaj do mnie.
Ja jestem na górze. Chcę zaatakować tą gildię.
Co?
Chcę zaatakować tą gildię.
No spoko, ale gdzie ty jesteś?
Na górze.
Żegnamy się, co?
Nara.
Where are you? Lol. Spadłem.
Chyba Szymon cię zabił.
Kto mnie zabił?
Nie, chyba to Szymon chyba cię zabił.
A. Ej, gdzie jesteś?
Czekaj, chcę się wyjść. Ej, wyślij mi ten filmik.
Dobra, wyślę ci. Ej, dawaj, żegnamy się.
Nara.
Ale chodź tutaj.
Nie, bo teraz miał szósty.
Nie zrobię ci oszusta.
Mhm.
No, to się pożegnaj.
Nara.
No, elo.
Idę zaatakować gildię.